Czy widzieliście już nowy fotelik samochodowy CYBEX Solution G2? Innowacyjny fotelik, który w mgnieniu oka złożysz do kompaktowych rozmiarów. Cześć, Rafał Cybex. Zapraszam Cię na film. Lekka i przenośna konstrukcja sprawia, że Solution G2 jest idealny zarówno do przechowywania w domu, jak i na każdą podróż. Jako tata piątki dzieci mam dla Ciebie 5 powodów, dlaczego warto kupić fotelik CYBEX Solution G2. Pierwszy powód to opatentowany odchylany zagłówek. Dzięki temu zagłówkowi głowa dziecka jest utrzymywana w bezpiecznej strefie fotelika, co zwiększa siedmiokrotnie bezpieczeństwo w porównaniu z głową znajdującą się poza tą strefą. Jako tata potwierdzam, że opatentowany odchylany zagłówek pomaga utrzymać głowę w tej strefie ochronnej, dzięki czemu moje dzieci śpią maksymalnie bezpiecznie i komfortowo podróżują. Drugi powód to błyskawiczne składanie. CYBEX Solution G2 jest na tyle kompaktowy, że łatwo zmieści się w bagażniku czy w domowym schowku. Waży jedynie 5,8 kg i ma wygodny uchwyt do przenoszenia, więc bardzo łatwo go zabrać jadąc metrem, pociągiem, taksówką, czy też wybierając się na wakacje, albo często przenosząc ten fotelik między samochodami. Trzeci powód. Gwarancja bezpieczeństwa. Ten model fotelika jest następcą fotelika CYBEX Solution G i-fix, zwycięzcy testów ADAC. CYBEX Solution G2 jest zgodny z najnowszą normą bezpieczeństwa R129/4, w tym z najwyższymi standardami testów pod kątem uderzenia bocznego. Wbudowana skorupa pochłaniająca energię przyczynia się do skierowania w inną stronę do 20% więcej siły uderzenia bocznego przez usprawniony system ochrony. Czwarty powód, dlaczego warto kupić Solution G2, to komfort. Ustawienie właściwej pozycji półleżącej dla dziecka, aby zapewnić perfekcyjny komfort podróży, jest proste. Model Solution G2 można odchylić jedną ręką, pociągając lub naciskając bazę fotelika. Elastyczne oparcia boczne i regulacja wysokości zagłówka pozwalają na dopasowanie fotelika do wzrostu dziecka, zapewniając przy tym komfort i bezpieczeństwo przez cały czas użytkowania, nawet dla nastolatków. Potwierdzam osobiście, bo z fotelika oprócz młodszych dzieci korzysta też mój 11-letni syn. Wszechstronna wentylacja zapewnia dziecku odpowiednią cyrkulację powietrza, utrzymując komfort termiczny w trakcie podróży. Piąty powód to bezpieczny i łatwy montaż. Fotelik można zamontować w samochodzie za pomocą systemu Isofix lub za pomocą samochodowych pasów bezpieczeństwa. System Isofix zapewnia proste, szybkie, zawsze poprawne i stabilne zamontowanie fotelika w aucie. Jedno kliknięcie pozwala na jego montaż w pojeździe. Dziecko natomiast zabezpieczamy trzypunktowymi pasami bezpieczeństwa fotela auta. Można też ten fotelik użytkować w autach, które nie posiadają punktów montażowych Isofix. Wtedy wystarczy wsunąć złącza Isofix do wnętrza skorupy fotelika i przypiąć dziecko samochodowymi pasami bezpieczeństwa. To było moje top 5. Jeśli masz jakieś pytania, to zapraszam Cię do komentowania pod filmem. A jeśli chcesz poznać ten fotelik osobiście, to zapraszam Cię, przyjedź do jednego z salonów Centrum Fotelików i Wózków. Do zobaczenia. Cześć!